Cześć, witajcie, z tej strony Matnowy, a dzisiaj kolejny na moim kanale i dzisiaj rekrutacja do teamu S L N. Zgadnijcie w komentarzach, jaki to może być skrót. I co? Dzisiaj ze mną jest Adam Hell, z którym będę grał, a później Adam Hell osiemdziesiąt cztery będzie grał z tym oto tutaj z pocuchem Studio Fort.
Siema.
Przywitajcie się razem.
Siema.
Siema.
Dobra, i dzisiaj rekrutujemy Adam Hella. Jeżeli chcie, chcecie zostać zrekrutowani do takiego him, do takiego teamu, to oczywiście piszcie w komentarzach swoje niki z Fortnite'a i ja będę was po kolei dodawał i jak zauważycie, że będę w gierce, to naparzajcie do mnie, to może akurat ciebie wybiorę. Piszcie swoje niki w komentarzach, jeżeli wam się odcinek spodoba, zostaw łapę w górę i jeżeli lubisz mój kanał, zostaw subika z dzwonkiem, żeby mieć powiadomienia o najnowszych filmach.
Pomóżcie mu.
I co, my już zaczynamy!
A, i jeszcze dostałam gifta od Studio Fort. Dzięki! Sprawdźmy, co tam mamy. I impreza z pizzą. Wielkie dzięki. Jeżeli chcecie się znaleźć na odcinku, wysyłajcie gifty. A my już zaczynamy!
Studio Fort i tak, jak ja zginę, to ty dostajesz jeden punkt.
Mhm.
Powiedzmy dziesięć punktów.
Aha.
dziesięć punktów to dostajesz się do teamu, powiedzmy.
A co?
Jeszcze. I ty dajesz y, punkty.
Ja nie dziesięć.
Ciekawe.
I ty dajesz y, ilość punktów zero, od zera do dziesięciu dajesz punkty za jego walkę. Nie, nie liczysz mojej, nie?
Jego?
Tak, za jego. Oceniasz jego walkę.
Dobra. Dobra.
Przegram. Nie dostał.
Dobra.
Do dwa w, dwa w górę, jak to, dwa w górę.
No, dwa w górę, dobra. Trzy, cztery. O nie, lagi mi się rozpoczęły, no kurde! Akurat lagi. O, sorka, nie zauważyłem.
O, spadłem. To mi trzy. Jak dostałem!
Ej, mogę cię przyciągnąć, żeby zobaczyć?
No.
No, tak średnio. To wybuduj się z boku do góry.
Czekaj, bo ja spadłem. Kotwiczka, kotwiczka, kotwiczka.
Tylko patrz. Ile można, chłopie. No nie, nie.
Co ty robisz?
Chłopie, nie krępuj się.
No spokojnie, z- chill.
Jak ty lecisz, to ja cię nie zabiję, widzisz?
Um.
No, chłopie, no dzięki, wiesz?
Teraz mogę ocenić?
Jeden punkt dla mnie. Oceniasz jego walkę. Jeden, i on na razie ode mnie zero dostaje, bo mnie nie zabił.
Yy,
O- Oceniasz jego walkę na
yy, budowanie.
Zero.
budowanie najpierw, no.
Taka dwójka na trójkę, tak szczerze. Mm, jeśli chodzi o strzelanie, to nie wiem, to zostałeś w ogóle dużo od niego?
Yy, dostałem tak z pięćdziesiąt H P straciłem.
Tak, dostał pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt cztery dostał.
Mm, to strzelanie to nawet, nawet, jak na ten.
No to z pięćdziesiąt H P, no.
Taka czwórka na, tela, na strzelanie,
No dobra.
moim zdaniem.
Czyli ogólnie ma tak z powiedzmy trzy punkty.
cztery.
Wiem, tak, no.
Nie, trzy punkty, bo to jednak nie było, wiesz, za dobre. Ale było też nawet okej.
No, budowanie zwłaszcza, jeśli chodzi o budowanie.
Dobra, druga runda. I dwa do góry, trzy, cztery. I myślę, że można zacząć powoli robić jakieś utrudnienia co rundę. Powiedzmy.
Weź, to ja się buduję Nowal.
Aha, no to kurde.
To metal będę budować, metal.
Nie wiem, gdzie jest Nowal.
Ja metal jak to się buduje. Nowal przejął ścianę, edytuję.
Dostał?
Leczy się.
Leży znowu.
Kurde.
Znowu wygrał.
Dobra. No i ja myślę, że w tej rundzie było troszkę lepiej. Dam ci takie kolejne dwa punkty, czyli już masz...
Nie, lepiej.
Nie, dobra, dam ci cztery punkty. Czyli masz siedem. Teraz y, dwie walki ze Studio Fort. Czekajcie, ja się troszkę wybuduję do góry.
O.
Masz szansę, żeby się dostać, ale też masz szansę, żeby się nie dostać. Więc dobra, możecie zaczynać.
No szanse duże.
Dwa w górę jak to, dwa w górę.
Ja będę oglądał, dwa w górę dokładnie.
No, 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 no.
I zaczynajcie. Ja będę komentował. Lecą dwa do góry. Najpierw Adam Hell próbuje jakieś dziewięćdziesiątki. Studio Fort wbija się do góry. Ja również. Studio Fort pokonuje go high groundem, trafiając mu kilka headzików w głowę. Oczywiście Adam Hell, jak jego dusza zapragnęła, nie umie wspinać się kotwiczką.
Dawaj.
<laughs>
<laughs>
Studio Fort prowokuje, tańczy, tańczy, tańczy troszkę. Znaczy ostrzeliwuje, spamuje wroga i zginął niestety. Adamowi Hellowi dałbym na tą walkę taką mm, półtora punkta mu dał, bo coś się starał, coś troszkę mu było. I czyli masz osiem i pół punkta, więc Adam Hell w tej rundzie przynajmniej musisz albo go zabić i jeszcze jakieś fajne budowanko zrobić, albo niestety się nie dostajesz do teamu.
Bogi miałem. Bogi miałem.
Możecie zaczynać. Budujemy się na dwa do góry. Studio Fort jak zwykle dziewięćdziesiątki. Adam Hell próbuje jakieś wygibasy hipopotama. Studio Fort buduje jakieś swoje piękne rampy. Rajduje przeciwnika. Nie jestem najlepszy w komentowaniu. Studio Fort yy, lecą na blisko, na blisko, pokonują się. Co się dzieje? Co się stanie? Co się stanie? Studio Fort prowokuje tańczeniem. Oj, ledwo co blokuje Adam Hella. Co tu się dzieje? Co więcej się stanie? Już za chwilę po reklamie.
<laughs>
No i teraz reklama na wspinanie się Adama Hella kotwiczką. Studio Fort znów prowokuje tańcem swoim. Troszkę przeszkadzam. Studio Fort przejmuje Hagrandy i walczą na blisko i kto wygra? Kto wygra tą przepiękną walkę i wygrywa Studio Fort. Dobra, Adam, powiem ci tyle.
Ja on to trzy w ogóle budował, nie dwa, o co chodzi.
Powiem ci tyle. I to jest takie jak y, w tym, jak w Mam Talent. Albo złoty przycisk, albo e, e, e. I Adam Hell, czyżby, czyżby, czyżby. No weź mnie zabijaj, chłopie. Adam Hell zdobył punktów w tej rundzie.
Myślałem, żeby miał fula.
Dla mnie też, czyli Adam Hell dostaje się do teamu.
Sześć chyba.
Gratulation for dostanation się do teamation. Możecie tańczyć bambola albo cokolwiek. To był przepiękny odcinek, ponieważ Adam Hell dostał się do teamu S L N. Oczywiście napiszcie w komentarzach, jak myślicie, co to może być za skrót. Oj, przegrałeś. <laughs> Adam Hell dostaje się do teamu, jest już drugim członkiem!
Oj, przegrałem.
I oczywiście nie musicie zmieniać niku.
Trzeci.
A jeżeli chcecie, możecie zmienić nick. To będzie na waszą korzyść, jeżeli sobie zmienicie nick, jeżeli chcecie, oczywiście nie zmuszam. Ale oczywiście musicie być najpierw zrekrutowani do teamu. Więc pozostaje nam tylko się pożegnać. I co? Zostawcie subika z dzwonkiem, łapę w górę, jeżeli wam się odcinek
Pa, pa!
Ła.
spodobał. I co?
Ła.
Adam Hell, możesz mnie zabić, dostałeś się do teamu. Ej no, <laughs> studio
<laughs>
Jego mia...
mnie zabiło, nie, dobra. Żegnam, pa pa!
Control.